Witam, witam, witam i o zdrowie pytam. Siemaneczko, z tej strony Sniki. Fajnie, że jesteś, fajnie, że wpadłeś. Na początek zostaw łapkę w górę dla algorytmów, jeśli jesteś nowy, zostaw subika. Baw się dobrze i oglądaj dalej. Ostatnio żeśmy się steleportowali przez garnizon Spas. Więc będziemy sobie na razie tam chodzić. Nie mam zamiaru jeszcze tam jakoś atakować tego zamku na ten moment jeszcze. Zastanowię się jeszcze, pochodzę, podziałam, zobaczę. Dwa posiłki, Jezus Maria, i co teraz? Jak żyć? No. Chodzę sobie, pozdobywamy te szaty różne. Hajsu by się przydało zdobyć. No na swój sposób to zabawne jest, że się tak udało przejść. Potrzebujemy, realnie rzecz biorąc, dużej ilości kasy, jakaś smocza topia by się przydała, czy coś takiego. Albo te szaty Sar Isusa, on mi pewnie dużo będzie chciał za to dać. No sobie po prostu pozwiedzam, moi drodzy, pozwiedzam. O kurde. O kurde bele, ale fajnie, tylko kurde, no jak wszystko jest co innego, kurczę blade. No ale ciebie jest więcej od ciebie, tak jakby. <laughs> Tak niesfartownie trafiło. Ciebie jest w sumie 7 więcej, to też bez różnicy. To ja będę musiał zmienić, kurde. No dobra, no. Nie pykło. To bardzo nie pykło, to nawet bym powiedział. Dobra, gram dalej, nie będę tutaj się zastanawiał. No szkoda, szkoda. Dobra, wiem, że niej nie stracę, tak czy tak, bo po prostu zdaję sobie z tego sprawę. Handlarz artefaktami, no to nie jest zbytnio zajebista rzecz, która mnie tu wniesie na wyżynie życia. Ja tutaj na spokojnie, ja tu jeszcze potem przyjdę, panie. Przyjdę, przyjdę. A, czyli... Dobra, bo komputer walczy tymi biegaczami po prostu, nie? I on pobiegł pewnie kurwa do przodu i dostał lanie. Znając życie tak było. Mi się wydaje, że samym smokiem bym to pewnie wygrał, nie? No, dokładnie. No bo pobiegł tam do przodu, jestem pewien, nie? Patałach głupi. Ile namiot ma leczenia? 3 leczenia, no to słabo to realnie w sumie wygląda.
Fajny pod ten cios, bo dość szybko to wchodzi. Ups. No cóż. Bywa i tak, moi drodzy. Bywa i tak. A dobra, leczenie zadziała. Wiadomo, że to klepnięcie wszystko, nie? Ale w sumie zabawne. Sprawdzę, czy się nagrywa. Kichnę, przepraszam. No mam walnięcie, tak? Tylko to nie mam tych poziomów teraz, nie? Ale będę miał slow i grupowe dezo. I to już jest, moi drodzy, w tej walce na przykład z tamtym już bardzo przydatne. Mhm. Dobra, mniej nie stracę. Nawet trochę mam to w nosie. No i fajnie. Kupca artefaktów. Fajne, fajne, kurde rzeczy to są. 8 obrony. Tarcza. A nie mam taki, kurde, 8 obrony, moi drodzy, to jest grubo. Fajne, fajne, dużo fajnych artefaktów jest. Dużo różnych, różnych ciekawych rzeczy, nie? I to jest fajne w tym wszystkim. Aż tak bardzo nie potrzebuję tego. Bardziej realnie potrzebuję, kurde, wojsko, nie? O, topór władcy, dość taki strong po części. No dobra, dobijajmy sobie poziom po prostu. Dobra, no to jest do powtórzenia, bo widzę, że Konkrt sobie nie poradził. Czy trochę się mu w sumie nie dziwię, bo ten jest naprawdę dobry i ten strzelec, no. No, powiedzmy sobie szczerze, to jest gruba jednostka, nie? Że tutaj naprawdę można sporo stracić. Więc no to jest niezbyt przyjemne. No ale jakby ja też sporo biję, nie? Już przebiłem. No, ciebie bijemy. Ładny zlaczka to przyjemnie. Mhm. Dobra, on już realnie się nie ruszy, bo ja będę go przebijał cały czas.
Więc jakby on se nawet nie ruszy się za bardzo. I dobra, ale Kong tu sam przegrał sporo. Właśnie tych straciłem, ale myślę, że było warto. Akademia Wojskowa, też spoko sprawa. Odbijamy sobie doświadczenie. I zaraz będę kupował wojsko. Karawany miałem sobie ogarnąć w sumie. Będzie dobry pomysł w tym momencie te karawany po prostu sobie przyogarnąć. Bo no potrzebujemy tego wojska realnie dużo więcej niż mamy, tak? Topór władcy i to jest, moi drodzy, 22 ataku już, nie? No to już jest... No już to fajnie wygląda, moi drodzy, naprawdę przyjemnie. Potrzebuję, dobra, doświadczenie, wiem, że to tylko 500. Ale grosz do grosza będzie kosza. No może być ciężko dobić kolejny poziom. Ale okej. Dobra, no tam takie lekkie straty to nie będę przesadzał trochę. Akurat tu mogę stracić więcej, to sobie odpuszczę. Więcej ataku, moi drodzy, więcej, więcej, więcej ataku. Więcej surowców, to więcej kasy potem. Bo zaraz będę kupował, jakby jakiś tydzień plagi się pojawił, czy coś takiego. Fajnie mi się osobiście gra te scenariusze, jakby nie narzekam, podoba mi się, że to jest trochę inaczej, jest więcej rzeczy niż w podstawce. Okej, tu są jacyś typki przeciwnika w sumie. Więc skoro oni tutaj są, to ich klepnijmy. Bardzo fajne. Dostaliśmy jakieś artefakty. No. No, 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 no. No, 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 fajnie, spoko w sumie. No to ja raczej bezstratnie jakby. O, fajnie, tarcza mamy. Moi drodzy, mamy tarczę, możemy sobie siły czarów dobić. No, cztery obrony, inicjatywka, fajnie to mi dodało, powiem wam. Okej, ostatni dzień tygodnia jak pochodnia, żebym sobie nie zapomniał tego garnąć. Mhm. To na siłę trochę przedłużam, nie wiem, może tak i być. Może, a może i nie. No to nie jest tak, że ja sobie kupię wszystko, tak? I to jest duży problem, ale może dziś będzie handlarz i ja też chcę to tak, wiecie, trochę jakby w pewien sposób odpuścić, ale gdzie jest ta ostatnia szata?
Gdzie jest jakby z tej perspektywy, moi drodzy? Gdzie jest tak jakby ten ostatni do... No to jest wyzwanie, no jakby, no widzisz, widać nawet, nie? No i gdzie jest realnie ten hełm? To jest kurde pytanie, gdzie jest realnie hełm? Bo kto by nie chciał hełma, nie? Czy wiecie, o co mi kaman, tak? Kto by nie chciał... Kto by nie chciał hełma? No właśnie, tylko gdzie on jest? Ja go realnie rzecz biorąc przeszliśmy całość i realnie go nie widziałem. Możliwe, że któryś z tych bohaterów ma, nie? I to jest słabszy ten bohater, zresztą widzicie, nie? Ten jest średni, no jak weźmiemy te wojsko, które mam w zamku, uda mi się tam steleportować, potem ogarnąć i wrócić. Czy ja potrzebuję się tutaj wrócić? Uważam, że chyba nie mam gildii magów na ostatnim poziomie. Ja się po prostu chyba wrócę i tyle, nie? Jakby no nie mam tutaj tego hełma. A ten zestaw ma 4 rzeczy, tak? No i to są fakty, tak? 4 mają być rzeczy. No właśnie, no i to jest trochę problem, bo mam raz, dwa, trzy, a nie mam hełma. Ale czary, nie? Czary, czary. Dobra, to usunę, bo mnie drażni ta jednostka. Okej, no i co ja wam powiem, no? No nic wam powiem, bo ogólnie jest po prostu bieda na swój sposób. <laughs> Możemy sprzedać artefakty. No i dobra, jakby tyle bym sobie wstrzymał się. No nie warto w sumie z 8000 tam sprzedawać. No ja potrzebuję realnie dużo więcej wojska, tak? Tylko ktoś mi pisał, że realnie mogę sobie... A ja wiem, co ktoś mi pisał. Ja mogę sobie zbierać te jednostki stąd i zanieść do tego typa chyba, nie? Do tamtego przejścia. O to chyba wam chodziło.
Wymienić ich za tych. Za czartów, czekajcie, w międzyczasie sobie, wiem, że to tak może nie powinienem sobie przerywać. Ale w siódmym odcinku ktoś taki komentarz zrobił. Gdzie ta armia z moją odpowiedzią? Sorry, że tak ten, ale... Jednostki pierwszego i drugiego tieru. Okej. Jednego tieru mam. Zobaczmy samego pierwszego tieru. Drugiego. I idziemy do tego typa i co się szło tutaj. No i zobaczymy. No realnie mi się bardziej nie śpieszy mi się w jakieś tam zabawy. Tak, jakby jestem po prostu ciekawy, czy tobą nawet będę mógł to zrobić, czy niekoniecznie. Dobra, to jest intrygujące. No bo realnie rzecz biorąc, no mógłbym rekrutować, tak? Jakby... Drugiego tylko tieru mam, więc jestem ciekawy tego, bo mówicie, że to się przyda. No mogą się przydać, nie? Dobra, idę, no tyle, no. Przeitujemy, no. Przydałoby się handlarz artefaktów. Koła magii. O nie, nie o to chodzi. Tak jest moje. Idę tam zobaczyć. Mhm. Jak to będzie działać, bo to może mieć sens na swój sposób. Tyle, że nie mogę tej kopalni ogarnąć, tak? I to jest trochę przykre. No i co? No i przylazłem tutaj, no i co z tego? Nie wiem, albo nie działają te skrypty, albo ja was nie rozumiem do końca, albo o co chodzi. Czasami to w tych grach mnie trochę po prostu drażni, tak? Jakby... Nie ma tu żadnego budynku, jest po prostu takie wejście i... No i tyle. No dobra, no cóż. Dobra, no cóż. Szczerze powiem wam tak. Trzeba coś robić do przodu, ileż będziemy mogli tak tentegować. Trzeba coś działać do przodu, ale trzeba po prostu sprzedać te surowce. Nie jestem w stanie za bardzo jakiegoś handlarza zajebistego, żeby to ogarnąć, ale no ileż będę...
Mam przyrosty, dobra, trzeba po prostu hajs zrobić. Hajs i kupić wojsko. Będzie do końca wykupywać wojsko. No już jest, moi drodzy, prawie. Prawie się udało. Prawie się udało. <laughs> Ale jemu też będzie przyrost chyba rosnął też, tak mi się wydaje, no raczej. Raczej też na pewno mu będzie rosło. No właśnie. Tylko nie wiem, czemu tego nie mogę zabrać, no i to jest smutne, tak? No właśnie, to jest bugowane, no. Dzień Dymona. I tu jest wyzwanie, no bo to jest wyzwanie, moi drodzy. Jak ja mam to pokonać? Dobra, muszę mu ten zamek zrobić, no bo zaraz zostanę po prostu w pierdol. No dosłownie, no przecież ja nie przejdę tej misji zaraz, jak ja się nad czymś jeszcze nie zastanowię, bo tak patrzę i to nie wygląda naprawdę dobrze, nie? Dobra, idę, bo... No bo trzeba iść po prostu tam, zrobić ten pierwszy zamek, bo on naprawdę ma strasznie przyrosty. Nie wiem, gdzie jest ten typek, gdzie jest ten mag, co się z nim stało, co się z nim powinno stać albo nie powinno. Dawajcie mi rady, bo raczej tutaj ten odcinek kolejny będę nagrywał dopiero po tym, więc teraz jakby nagrałem dwa. Coś mi tutaj po prostu naprawdę bardzo mocno no nie pasuje, nie? I to jest trochę na swój sposób przerażające. No bo czy ja wygram tamtą bitwę, patrząc, że on ma wpis do tych jednostek? No to jest pytanie, no. W oblężeniu na dodatek. I to jest dodatkowa, kurde, mać trudność z tego wszystkiego, nie? Nie mam żadnego wymieniania, żadnych rzeczy. Chyba że z tej drugiej strony, no jakby z tego drugiego portalu wyjście, tak, ale... To jest po prostu pustka, pustkowie, nie? I tyle. Więc no mam obawy, że mogę nie dać rady tego garnąć. Idę spróbuję jeszcze tu podejść. Ale czy to się uda? Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. On nie stoi w zamku w sumie. W tamtym drugim, nie? Jakby z tej perspektywy to spoko. No nie mogę wejść. No i to jest kurwa coś nie tak, no. Dobra, trochę wojska już będzie. Nowego.
No, czyli jest już sporo w sumie. To bym mógł tam klepać w sumie. Dobiłbym sobie doświadczenie. To jest pytanie, czy nie warto byłoby to tak w sumie pomyśleć nad tym. Bo tam będzie realnie rzecz biorąc bardzo dużo tego doświadczenia. No on to też tu broni się w zamku, nie? No ale to nie jest dużo wojska w sumie realnie, nie? Jakby patrząc na to wszystko, to jest tak troszeczkę malutko tego wojska. Tak, no troszeczkę w sumie. Natychmiastowa podróż mnie nie stać. No nie ma tego wojska tam jakoś dużo w tym zamku, tak? Więc jakby... Zaczyna się tydzień włóczni, no i co? Ma jeszcze więcej włóczników, tak? No właśnie, no i... Ale z tego co widzę... Koptujmy sobie jeszcze trochę smoków. Koptujmy sobie smoków. Nie? No i dobra. Zapiszę sobie. Dobra. Garnizon można pokonać potem, ale... Na szczęście to nie jest oblężenie. Śmieszny ten Erling. Ma 26 poziom, a nic nie ma. I wiecie, o co mi chodzi, nie? No nie, no to akurat spoko. To do klepnięcia na chillu według mnie, no jakby to tutaj nie ma co się jakby patrząc na inne rzeczy, no to... No spokojnie, nie? Raczej na spokojnie, moi drodzy. Dobra, jakby to są jakieś pachołki po prostu. To by się spodziewał, że będzie mnie ładować. Nie spodziewałem się w ogóle, że to zaatakuje. Naprawdę.
Dobra. Dobra. No nie ma w ogóle statystyk, tak? Więc jakby z tej perspektywy to w ogóle nie ma problemu, nie? W ogóle nie ma problemu. O. Wyniszczające rany dostałem. Dobra, ściągaj mu obronę. Znaczy on i tak nie ma dużej obrony, nie? Dawaj mi hełm.
Mali, słabi głupcy. Zbierają się wokół ognia, bo boją się ciemności.
To też jest fajne, w sumie obie rzeczy są spoko. No w sumie realnie obie rzeczy są spoko, tylko jeżeli wziąłem raid, jakby ja trochę tak dyplomacji wziąłem, potem to i raid. W sumie tak słabo według mnie to rozegrałem, tak sobie myślę trochę. No ale dobra, raid też fajny w sumie stosunkowo, nie jakby. Dobra, jakby to jest tylko formalność tak naprawdę, bo ja tylko wlecę tam tym, to już go klepnę w sumie. Zresztą sam mi wylazł z tego, co widzicie. Bo inteligencją to po prostu nie grzeszy. No kto porobi, ale... Dobra, no to jakby ten zamek mamy, tylko nie mogę za bardzo tych wojsk robić, nie? No i tyle, no jakby... Raid nie wiem, czy to był dobrym pomysłem w sumie.
Miasto jest nasze!
No jest nasze.
Chwała Malasie! Oby cień zawsze przy nas kroczył.
No i dobra. Wojska jest dużo, tak? <laughs> Do rekrutacji, tylko jakby, no nie wiem, czy ja mogę gdzieś je wymieniać, o to się rozchodzi też, nie? Dobra, mamy dwa miasta, no to więcej też hajsów w sumie mamy, nie? On też tam nie stoi jakoś, wiecie, poza zamkiem, nie? Nie wiem, czy ten raj był dobrym pomysłem, ale myślę, że po części tak, bo potrzebuję się trochę też zboostować, mieć szybszą inicjatywę. Szybciej realnie się bić. No tutaj potrzebujemy na pewno ratusz, tak? Targowisko i teraz powinno być... Nie ma targowiska, lepsze wymienianie tych rzeczy. Nie wiem, ja tam jakby nie widzę tego, żeby mógł sobie coś wymieniać, no. I to jest ten problem, że to nie działa. No mimo wszystko, chyba że wiecie, w jaki sposób to odbugować, czy w jaki sposób to zadziała. Nie wiem, możecie dawać znać w opisie, mam nadzieję, że dacie. Dobra, ja tutaj jeszcze sobie, co ja mogę tutaj realnie zrobić? No, to jest jakieś kopalnia gdzieś. Nie wiem gdzie, jej nie widzę. A tu. Zbierać sobie i ogarnąć surowce. Targowisko, kupić wojsko, iść na koniec, tak? Czyli to będzie jeszcze jeden odcinek na pewno. Na pewno będzie jeszcze jeden odcinek. Tylko gdzie jest ta SR Isusas, tak? Jakby, gdzie jest ten hełm? Gdzie jest, moi drodzy, ten hełm? To jest też do was pytanie, bo on gdzieś musi, kurde, być, no jakby, no całą mapę mam przeszukaną. Wszystko walczyłem i jakby chciałem zrobić tą misję boczną, ale chyba, kurde, no nie ma jak. Nie ma, kurde, jak, bo nie ma jej, nie? <laughs> Jakby, no to jest problem. Realnie, no po prostu realnie nie ma, no i tyle, nie? Dobra, targowisko na pewno trzeba zrobić, bo przecież trzeba mieć lepsze czary, lepszy wymiennik sprzedaży. No. No właśnie. Dobra, ale to już, moi drodzy, myślę, tym razem będzie według czasu takie w sumie mijanie tur. Powiem wam, nie no, przemijamy jeszcze do pierwszego dnia tygodnia i potem będziemy myśleć, co dalej. Skończmy po prostu ten tydzień. Powalczmy sobie. Zawsze jakieś marne doświadczenie.
No bo realnie, no to co on mi może zrobić? No idzie tutaj do mnie jakiś szczur. Dosłownie szczur. Taki biedny. <laughs> Okej. Odbiera kopalnie swoje. Czy mogę garnizon zrobić i dostać bardzo dużo doświadczenia? To jest też opcja. I to dość, dość spora opcja, żeby tak zrobić. Dziwnie, że wszystkimi środkowymi walczę. No ale widzicie, dzięki temu już jestem realnie w stanie. Poza tym, że trochę... Aha, okej. Dobra, czyli nie jestem w stanie z tego polecieć. Dobra, jakby z mojej strony, dobra, jakby okej, czyli jakby nie mogę teraz rekrutować tych wojsk stamtąd. Dobra, no to będę realnie w kolejnej turze się nad tym zastanawiał. Zapisujemy grę, kończymy na dzisiaj. Dajcie znać, o co chodzi z tym typem, z tym wojskiem, bo na razie nie widzę, żeby to jakokolwiek miało działać. Coś jest zbugowane. Dziękuję każdemu za oglądanie, za przybycie. Życzę wam dobrej niedzieli, dobrej soboty, dobrego tygodnia, zależnie kiedy oglądasz i zajebiście, że oglądałeś, jesteś ze mną i zobaczyłeś ten odcinek do końca. Zostaw łapkę, komentarz, suba i udostępniaj znajomym. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia. Hej!